Witam. Czas na podsumowanie moich aktywności w lutym. Czas na gminę Tarnów, którą reprezentuję w Radzie Powiatu Tarnowskiego. Początkiem lutego podczas dwóch wydarzeń spotkaliśmy się jako samorządowcy z seniorami z gminy Tarnów w Woli Rzędzińskiej i w Koszycach Wielkich. Spotkanie noworoczne organizowane na zaproszenie samorządu gminy Tarnów w hali sportowej w Woli Rzędzińskiej zgromadziło przedstawicieli seniorów oraz członków kół gospodyń wiejskich z Woli Rzędzińskiej 1, 2, Jodłówki Wałek, Tarnowca, Nowodworza, Poręby Radlnej, Radlnej, Zawady i Łękawki. Natomiast tydzień później w moich rodzinnych Koszycach Wielkich spotkaliśmy się z mieszkańcami zachodniej części gminy Tarnów, z Koszyc Małych, Wielkich, z Głobic, z Bylitowskiej Góry, Błonia oraz Białej. Oba wydarzenia zostały uświetnione przez radosny koncert laureatek pierwszej edycji programu The Voice Senior, czyli siostry Szydłowskie. W imieniu samorządu powiatowego złożyłem naszym seniorom w gminie Tarnów na nowy rok życzenia zdrowia, radości życia, sił witalnych oraz wdzięczności, którą seniorzy winni odczuwać od swych dzieci i wnuków, którzy tak wiele im zawdzięczają. Ważnym wydarzeniem tego miesiąca, który koordynowałem, było przekazanie nowego samochodu dla specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Wierzchosławicach Dwudniakach. 10 lutego nasza flota samochodów powiatowych wzbogaciła się o nowy autobus z przeznaczeniem dla naszego specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Wierzchosławicach Dwudniakach. Całkowity koszt zakupu to kwota 552 tysiące złotych, w tym wysokość dofinansowania z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych 351 tysięcy, a środki z budżetu powiatu ponad 200 tysięcy. Natomiast 21 lutego przekazaliśmy ten pojazd na miejscu naszym wychowankom w Dwudniakach. Nowy 17-osobowy autobus będzie służył do przewozu podopiecznych specjalnego ośrodka na wycieczki edukacyjne i wydarzenia kulturalne. Pozostajemy w gminie Wierzchosławice, a nawet w tej samej miejscowości. Zapraszam na materiał. 21 lutego jako osoba koordynująca działania gospodarcze Zakładu Aktywności Zawodowej w Dwudniakach odebrałem wraz z starostą zamówione przez powiat tarnowski torby reklamowe przeznaczone dla mieszkańców naszego powiatu i naszych gości, które w tym roku rozdysponujemy w ramach promocji naszego samorządu. To jedno z wielu zleceń prężnie rozwijającej się biznesowo pracowni krawieckiej tego ZAZ-u. Zachęcam Was, drodzy widzowie, do odwiedzenia profilu tego zakładu w mediach społecznościowych i wybrania z bogatej oferty produktów coś dla siebie, na przykład piękną, wzorzystą polską pościel dobrego gatunku o dużo lepszej jakości niż ogólnodostępna azjatycka.
W lutym podsumowaliśmy też jako zarząd powiatu zadanie, które koordynuję, a mianowicie nieodpłatną pomoc prawną na terenie naszego powiatu. W 2024 roku każdy z 8 punktów nieodpłatnej pomocy prawnej czynny był 5 razy w tygodniu, od poniedziałku do piątku, wyjąwszy dni świąteczne, łącznie 252 dni robocze i udzieliliśmy 2429 porad prawnych, co jest drugim najlepszym wynikiem od początku funkcjonowania systemu nieodpłatnej pomocy prawnej. W skali województwa małopolskiego w 2024 roku powiat tarnowski na 22 powiaty zajął czwarte miejsce w łącznej ilości udzielonych porad prawnych. Średni koszt takiej nieodpłatnej porady w naszym powiecie wyniósł 210 zł. W razie potrzeby uzyskania bezpłatnej pomocy prawnej przypominam, że wszystkich informacji i rezerwacji dogodnego terminu można dokonać telefonicznie lub mailowo u pracowników Wydziału Rozwoju Starostwa pod numerem 14 688 3327 lub na profilu naszej usługi w mediach społecznościowych. A mieszkańcom mojego okręgu wyborczego, których reprezentuję w Radzie Powiatu, czyli gminy Tarnów, przypominam, że w naszej gminie są dwa punkty nieodpłatnej pomocy prawnej animowane przez powiat, we wtorki w Koszycach Wielkich i w środy w Tarnowcu. Oba czynne od 14 do 18. Przenosimy się do Ciężkowic, do zespołu szkół imienia Ignacego Jana Paderewskiego. 21 lutego otworzyliśmy nową, efektowną pracownię kształcenia zawodowego w Zespole Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Ciężkowicach. Wartość zadania w ramach grantu programu Mistrzowie w zawodzie 3 to 363 tysiące na prace budowlano-adaptacyjne i ponad 115 tysięcy na szkolenia, praktyki i kursy. Jak widać, młodzież ucząca się w rozwijającej się w Polsce prężnie branży hotelarsko-gastronomicznej ma godne warunki do kształcenia. Do dyspozycji uczniów jest tutaj w pełni wyposażone stanowisko barowe. Młodzież korzystać będzie również z pełnej zastawy stołowej, a także programu komputerowego zainstalowanego w tej pracowni, który umożliwi prowadzenie gospodarki magazynowej, tworzenie receptur, kalkulację cen potraw, jak również przyjmowanie zamówień i rozliczanie sprzedaży. Drodzy uczniowie Technikum Hotelarskiego w Ciężkowicach, powodzenia w waszej dalszej pracy zawodowej. Na zakończenie tego odcinka czas na Festiwal Piosenki Harcerskiej w Żabnie. W piątek 14 lutego reprezentowałem nasz samorząd powiatowy na szóstym Festiwalu Piosenki Harcerskiej w Żabnie. To wyjątkowe wydarzenie ma na celu integrację środowiska harcerskiego oraz promocję uzdolnionej muzycznie młodzieży. Festiwal stanowi również doskonałą okazję do promowania wartości harcerskich oraz popularyzowania piosenki harcerskiej, która jest integralną częścią harcerskiego ducha. Dodatkowo przez tę inicjatywę organizatorzy pragną przybliżyć sylwetkę patrona festiwalu, pułkownika harcmistrza Jerzego Pertkiewicza, postaci niezwykle ważnej w historii harcerstwa w regionie. Pozdrowienia dla organizatorów tego festiwalu, w szczególności dla pani Renaty Kawuli. Wspaniała praca wychowawcza na rzecz młodego pokolenia harcerzy przynosi owoce. Niemniej ciepło pozdrawiam naszych powiatowych reprezentantów, czyli drużynę harcerską ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Wierzchosławicach-Dwudniakach wraz z opiekunami. Świetny występ w kategorii Nieprzetarty szlak i w efekcie nasi uczniowie zostali zdobywcami festiwalowego Grand Prix w tej kategorii. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia za miesiąc. Pozdrawiam wszystkich oglądających.